Klasyczny martwy ciąg. Robimy dwanaście powtórzeń w czterech seriach. Nie zapominajmy o napiętym brzuchu, spiętych pośladkach. Ciężar odkładamy na podłogę. Łopatki zbliżone do siebie i ściągnięte do tyłu. Teraz robimy progresję i dodajemy gumę oporową jako obciążenie. Ćwiczenie również wykonujemy w czterech seriach, ale teraz dziesięć powtórzeń. Klasyczny przysiad z obciążeniem. Tutaj również robimy cztery podejścia, dwanaście piętnaście powtórzeń. Pamiętajmy o napiętym brzuchu, spiętych pośladkach.
Out in the first round, I had enough. I hold on to you, this might be a bit rough. I should have known, I should have seen. That look in your eyes is not letting me in.
Przysiad z obciążeniem gumy oporowej. Staramy się całe ciało utrzymywać w prostej pozycji. Łopatki ściągnięte. Brzuch napięty. Robimy cztery podejścia, dwanaście piętnaście powtórzeń. Goblet squat. Przysiad z ketlem lub hantelką. Pozycja stojąca, proste plecy. Ketelek trzymany oburącz przed klatką piersiową. Łopatki ściągnięte, brzuch i pośladki napięte, klatka piersiowa wypchnięta do przodu. Wykonujemy cztery serie, dwanaście powtórzeń.
Out in the first round, I had enough. I hold on to you, this might be a bit rough.
Zakroki z użyciem mopa. Wyprostuj plecy, wypchnij klatkę piersiową do przodu, ściągnij łopatkę do tyłu i do dołu. Napnij mięśnie pośladków i brzucha. Staraj się nie wychylać kolan przed linię palców. Kolana kieruj na zewnątrz. Wykonaj cztery serie po dwanaście piętnaście powtórzeń na każdą nogę.
Out in the first round, I had enough. I hold on to you, this might be a bit rough. I should have known, I should have seen.
Pamiętaj o prostych plecach, nie bujaj się, wzrok skieruj przed siebie, bądź skoncentrowany. Wykonaj cztery serie po dwanaście piętnaście powtórzeń na każdą nogę.
Out in the first.